Odkryłem układy podczas pobytu 6 lat we Francji. Tam były polskie Polaczki z policji i Araby. Handlują dragami z policją Koszalin. Odkryłem ich. Przyjechali za mną z Francji, na Młyński uszykowali czarny worek. Odkryłem układy w polskich więzieniach. Podstawiają administrację SW Młyńską strefową w Warszawie i w Czarnym, polskich Francuzów. Udają Polaków, udają Polaków. Mają opłaconą prokuraturę, policję w Polsce, skurwysyny, i pozorują ludzi do handlu organami i dragami. Tych skurwysynów polskich Francuzów z policji francuskiej, Arabów opłaca Arabia Saudyjska we Francji. Dzięki znajomościom Polaczków z polskiej policji weszli w Polskę skurwysyny i pozorują Polaków w polskich więzieniach i wrzucają, kurwa, inżynierów na granicę. Administracje więzienne polskich Francuzów, układ policyjny w Polsce do handlu organami w więzieniach, przykrywają ludzi z papierami, biorą papier do lekarza i pozorują samobójstwo do handlu organami i podrzucają inżynierów na granicę. To są ci sami ludzie, skurwysyny, którzy opłacają francuską policję i polską. Odkryłem układ polskich Francuzów w więzieniu Młyńska Strefowa Czarne, dlatego mordują ludzi i prokuratura im nic nie robi, bo opłacają prokuraturę i policję w Polsce po Smoleńsku, skurwysyny. Odkryłem układy Arabów z Breslam Bozelek, geje. To handlują dla koszalińskiej policji, to geje z Koszalina, znam ich z Francji, 3 lata z nimi mieszkałem na jednej ulicy. Rozpoznałem kurwy. Administracja młyńska, policja mnie pilnuje, żeby mnie złapał SW młyńską i nie udowodnił, że pozorują ludzi. Dlatego mnie pilnują, to tyle trwa. Skurwysyny jebane policyjne zapamiętają układ Smoleńsk i pamiętają pozorowanie ludzi w więzieniach. Fyzdepyty. Śmierdzące kurwy francuskie Polaczki mają prokurator okręgową Paczkowską Łabądź, z której załatwili dyrektora Grzegorza Rybińskiego, chcieli mnie upozorować też z nią, tylko ich przejrzałem, że to jest ta sama prokurator i zmienili. Skurwysyny, poszła na urlop. Dziwka poszła na urlop, Paczkowska Łabądź niedługo wróci z urlopu, ściągnę ją, bo nie wszczęła postępowania przeciwko administracji SW. Usiłowanie morderstwa, mam nagrania policji, że fałszują zeznania i dziwka ma współudział. I krótko na temat. Pozdrawiam dziwkę Paczkowską. Niedługo się spotykamy, kurwa stara.